Dzień dwunasty. Jakie są Twoje oczekiwania? Jakie są Twoje oczekiwania, a nie jakie roszczenia masz w stosunku do partnera przyszłego? Ten dzień jest bardzo wyjątkowy, dlatego że wczoraj jasno i wyraźnie określiliście swojego partnera wymarzonego, a dzisiaj będziemy się skupiać nad związkiem i czego od niego oczekujecie. Jak chcemy, żeby wyglądał nasz związek? A w zasadzie chyba wiemy, ale oczekujemy tego, czego nie chcemy, bazując na poprzednich związkach, związkach z przeszłości. Dzisiaj chcę Was nauczyć zupełnie innego postrzegania swojej przyszłości. Postrzegania z przy-, przyszłości z pozycji tu i teraz. Bo przecież ostatnie kilkanaście dni pracowaliśmy nad tym, żeby pozbyć się z głowy, z serca wszystkich przekonań, lęków, rozczarowań i innych rzeczy, które przeszkadzały nam w przyciąganiu partnera idealnego. I tu jest też klucz, żeby nie skupiać się na tym, czego nie chcemy, bo jeżeli skupiacie się na tym, czego nie chcecie, i tu przykłady. Bardzo często pytam się, jak się pytam moich klientów, jakiego partnera by chcieli, co ten partner ma robić. Specjalnie zadaję w ten sposób pytanie, żeby wyszły te wszystkie nie chcę, bo wcześniej, boję się, bo kiedyś. <laughs> I przykłady są takie. Najczęściej moi kursanci, moi klienci mówią, chcę, żeby mnie nie bił, na przykład, nie? Albo chcę, żeby był dla mnie dobry. <laughs> Albo chcę, żeby nie był oschły. Chcę, żeby nie był zimny. I to wszystko są odwrócone negatywy, ale negatywy, które pochodzą z przeszłości. Z przeszłości tej, którą przeżyliście, ale tej z obserwacji. Czasem też pojawiają się przekonania z filmów, jak często i dużo oglądacie filmów, romansów albo jakichś tasiemców pod tytułem Niewolnica i żarła. <laughs> Ci z mojego rocznika pamiętają, kto to był. <laughs> Albo Mali-, Maria Celeste. <laughs> Albo chociażby Magda M. To są jakieś patosy, w których my jesteśmy, w które my jesteśmy zapatrzeni, natomiast gdzieś te wzorce wchodzą w nas.
I zostają. A jak zostają, to przeradzają się w lęki. I przeradzają się później w składanie oczekiwań w stronę wszechświata, Boga, wyższego ja, jakkolwiek to nazwiemy. Oczekiwań tego, czego nie chcę. Jak ktoś mnie czasem e, odpowiada na moje pytania i ja mówię, dlaczego oczekujesz najgorszego? Ale przecież ja nie oczekuję. <laughs> Ale to są nasze oczekiwania, słuchajcie. Więc jeżeli te lęki są w nas, a już w nas nie ma tych lęków, więc nie ma potrzeby, żebyśmy wypisywali e, swoje oczekiwania na bazie tego, czego nie chcemy. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Dla, jak powinny wyglądać te oczekiwania? Oczywiście bierzemy kartkę papieru i piszemy. Mój cudowny związek będzie albo jest. Jak, jaką formę wybierzecie, taka, taka niech zostanie, jak czujecie. Jeżeli czujecie jest, bo ja czuję jest formę, ale może też będzie. I wypisujecie. Może to być w formie punktów, jak wolicie, bo każdy z nas jest zupełnie inny, każdy ma inne potrzeby, do każdego coś innego przemawia. Ja na przykład nie lubię planować, ale są osoby, które lubią mieć zaplanowane wszystko, prawda? I to nie jest nic w tym złego. Więc jeżeli czujecie, że potrzebujecie to uporządkować, to piszcie sobie w punktach, tak żeby to dla Was graficznie pięknie wyglądało. Możecie też napisać historię, w sensie takim, że właśnie wypracowanie pod tytułem Mój związek idealny jest związkiem polegającym na obopólnym pokazywaniu uczuć, obopólnym wspieraniu siebie. Albo mój idealny związek wygląda właśnie tak, że ja i partner wzajemnie siebie wspieramy. I to, widzicie, to brzmi już inaczej, nie? Że mój partner uwielbia okazywać mi swoją wdzięczność, uwielbia pokazywać mi, jak bardzo mnie kocha. Czy to nie brzmi fajnie? Nie brzmi lepiej niż chciałabym, żeby mój partner był taki, smaki i owaki. To są roszczenia, moi drodzy. Dlatego dzisiaj, od dzisiaj nie rościmy. Od dzisiaj oczekujemy, życzymy sobie, żeby nasz związek wyglądał właśnie tak. I co mi to daje? Mój partner okazuje mi, będzie okazywał mi, miło by mi było, wspania- jakby to było wspaniale, gdyby mój partner był moim księciem, otwierał mi drzwi, czułabym się wtedy dumna, czułbym się wtedy, no nie, partnerka otwierająca drzwi to już przegięcie, chociaż to też jest ocena. <laughs> Ale ja bym nie chciała otwierać mojemu mężowi drzwi, umówmy się. <laughs> Od czasu do czasu to zrobię. Jak tam gdzieś podjedzie i ja otworzę drzwi. Niech to wygląda miło. Niech te słowa, które napiszecie, będą wzbudzały w was dobre samopoczucie. Będą pokazywały wam, skłaniały do tego, że za każdym napisanym zdaniem albo później przeczytanym zdaniem będziecie automatycznie zamykać oczy i będziecie potrafili sobie wyobrazić, jak to będzie, jak to jest. Jak to jest być zaopiekowaną, zrozumianą na przykład. W moim idealnym związku dużo ze sobą rozmawiamy, ale nie piszemy, nie ukrywamy przed sobą problemów, bo to jest, to jest ukryty negatyw. Tylko żeby napisać, że rozmawiamy ze sobą o wszystkich swoich rozterkach, ale nie mamy przed sobą żadnych tajemnic. I daje nam to poczucie niesamowitego bezpieczeństwa. Zobaczcie, jak to brzmi. Zacznijcie od tych takich największych rzeczy, ale nie zapomnijcie też o kawie z samego rana. Kto podaje? Nieważne. Ważne, że ktoś. <laughs> Nieważne, czy raz ja, raz, raz mój partner. Żeby wam łatwiej było pisać. Wyrzućcie wszystkie kanony, których w-, które zostały wam wpojone od dzieciństwa, że facet musi być facetem. A co to znaczy być facetem? To znaczy cały czas robić foforofo? Czy co? Żeby cały czas być panem kogutem? Który wiesz, tylko się spojrzy na ciebie ktoś, to ty ho, come on, come on, co się patrzysz na moją kobietę? Chcecie takiego nerwa cały czas w życiu? No nie. Więc co znaczy dla was być facetem? I dlaczego rościcie sobie prawa, żeby ten ktoś, kto do was przyjdzie, był facetem? Co to znaczy? To są oceny. Przestańmy oceniać. Przestańmy, przestańmy patrzeć na naszego przyszłego partnera, który ma być idealny dla nas, bo my jesteśmy idealni, jedyni w swoim rodzaju. On też będzie jedyny w swoim rodzaju. Będzie miał wady, które mogą nam się za kilka chwil nie spodobać. Ale możemy nad tym popracować, nie? Bo przecież nie wszystko musi mi się podobać. On nie może być figurą woskową z napisami jestem czuły, jestem, jestem, jestem. On także ma swoją historię, on także jest człowiekiem. Ważne, żebyście obydwoje chcieli i nie przekraczali jakichś granic, które powodują w was złe samopoczucie. To o to chodzi. Ale miłość to nie jest układ. Miłość to nie jest zbiór zasad. Miłość to nie jest ocenianie. Miłość to jest wymiana. Ale wymiana bez liczenia, kto ile zrobił i za ile.
Bo miłość jest nieprzeliczalna. I teraz po tym, co usłyszeliście, weźcie tą kartkę, zapiszcie to, jakbyście chcieli, żeby ten idealny związek wyglądał. Bez roszczeń, bez ukrytych negatywów, bez doświadczeń z przeszłości, bez przekonań i lęków z przeszłości, bo przecież to już mamy zrobione, nie? Mamy. Ufam, że mamy. A jak nie mamy i coś wam wyjdzie, to wracamy do dnia, gdzie to przepracowaliśmy. I <laughs> przepracowujemy, dobra? Dlatego, że ta lista ma być, ma się cudownie czytać. W momencie, kiedy ten kurs się skończy, ona ma się wam czytać cudownie. Co ja gadam, jak macie, będziecie mieli chwilę zwątpienia, chociaż wątpię po tym kursie, nie powinno się to pojawić. Ale jeżeli, to weźmiecie tą kartkę i tamtą poprzednią i tą, która będzie za chwilę. Przecież, przecież, ale ja mam ciarki, rozumiecie, o co chodzi? To jest moc. Przecież ja to wszystko wiem, czego chcę. Wystarczy tylko, że wrócę do tego. I to jest sekunda, bo najgorszą robotę już macie ze sobą. Czyszczenie waszego serca. Otwarte już jest i oczekuje. A ja zapraszam dzisiaj na medytację, którą postarajcie się zrobić zaraz po napisaniu tej kartki. Albo kartek. <laughs> Do zobaczenia w dniu trzynastym. Wcale nie takim nieszczęśliwym. Dziś jest dzień, w którym jestem coraz bliżej. Coraz bliżej miłości mojego życia. Coraz bliżej poczucia, że kocham i jestem kochana, kochany. Dziś jest dzień, w którym chcę jasno i wyraźnie sprecyzować moje oczekiwania. Oczekiwania czystego, otwartego na miłość serca.
I dziś jest dzień, w którym wiem, że miłość, która rozpali moje serce, jest już w drodze. I dziś już wiem, że mam cudowne podstawy do tego, żeby przyciągnąć do siebie kogoś idealnie dopasowanego do mnie. Dlatego teraz wyobraź sobie wszystkie uczucia, które są związane z Twoim przyszłym, idealnym, wspaniałym, cudownym związkiem. I daj sobie czas, żeby to poczuć. Pozbywam się dawnych przekonań. Nie boję się już. Pozbywam się lęków. Pozbywam się dawnych wzorców.
Z każdym oddechem pozbywam się wszystkiego, co przeszkadza mi i wiem, że to są tylko i wyłącznie już pozostałości. I z każdym oddechem nabieram pewności, że wszystko, co mnie czeka, jest w zgodzie ze mną, bo jestem tego warta, wart. Dlatego wypełniam moje serce wdzięcznością, napełniam je wiarą. Moje serce przepełnia ekscytacja. Oczekuję wszystkiego, co dobre. Napełniam moje serce miłością. Jestem miłością, bo jestem.